Dzień dobry, vlogmas piętnaście, jest bardzo wcześnie. Jesteśmy niewyspani, szybko się pakujemy i jedziemy do Poznania. Co mamy? Dziękuję. Łyż, nóż poproszę.
Już.
Dziękuję. Tak. Łyżka.
Już.
Widelec.
Widelec.
Dziękuję. Widelec nie do myta.
Już.
Nóż, dziękuję. Łyżka.
Już.
Łyżka.
Tak. Już.
Łyżka. O, dziękuję. Co tam mamy jeszcze? Łyżka, dziękuję. Co jeszcze, konie? Jeszcze jedna łyżeczka, zobacz. Tu, patrz, z tej strony. Tu jest łyżeczka. Schowała się. Dziękuję bardzo.
Jeszcze to.
No, jeszcze kubeczki, tak? Będziesz podawać mi? Bardzo dziękuję.
A
Bardzo dziękuję.
Mimi dali.
Tak, to jest do pomidorów. Mamy miseczkę, talerzyk. Dziękuję bardzo.
Mimi dali.
Miska. To jest miska. Miska. Druga miska. Dziękuję.
Druga miska.
Trzecia miska. I czwarta. Bardzo dziękuję, kochani, za pomoc. Bardzo.
Ostatnia miska.
Przyj pionę.
Ostatnia miska.
Ostatnia miska, przyj pionkę. A włożysz koszyczek tutaj? Nie, nie, koszyczek trzeba jeszcze włożyć tu. Zobacz. No, tu włożysz? O, mamunia pomoże. Dziękuję bardzo. Teraz można zamknąć. Bardzo dziękuję za pomoc. Moja pomocnica.
Ostatnia miska.
Dzień dobry! Proszę, ten to gorący chłopak.
Ten? Ale to nie przy samochodzie, tylko tutaj.
Nie, tutaj, tutaj, tutaj.
Dobrze.
Tu masz linię.
Ja myślałem, że w rękach już coś trzymasz.
Cześć, wujku!
Cześć.
Krzykniesz wujek? To jest wujek Jacek, tak?
Zaraz, zaraz, muszę pomóc z bagażami, nie?
Pamiętasz wujka Jacka? Tak?
Teraz okej?
Wojtek, weź kamerkę, trzymaj.
Ej, zimno tu macie.
Jak zimno.
Dzień dobry.
No bo okna otworzyli. Dzień dobry.
Mm.
Co jest w bąbelku?
Nauczyłam się mówić Jacek.
Tak?
Powiedz Jacek. Powiedz Jacek.
Nie, teraz się...
Uciekaj z nią do tego.
Dobra, ja idę. Szalej dostała.
No siedząc trzy godziny, no to teraz chcę, wiesz.
Tak, tak, teraz...
Te powietrze w Poznaniu chyba się Czuję szarogale.
Zobaczcie, jak ładnie, klimatycznie, choineczka, światełeczka, tu druga choinka, tak klimatycznie, ładnie. Czekamy na Ewelinkę, bo zaraz wraca z pracy. Tosia, chodź, chcę cię przebrać, myszko. Nie, mhm. Ja wam tylko chciałam pokazać, co na nas tutaj czekało, jaki tutaj deserek po obiedzie, więc nie mogę się doczekać, bo Jacek robi fantastyczne desery. Wiecie, co wam powiem? Czekałam na ten moment właśnie, bo wiedziałam, że u Jacka wypiję pyszną kawkę. Usiądę sobie wygodnie na kanapie, Tosia się będzie bawiła z tatusiem i z wujkiem.
A wujek będzie gotował.
Tak. I podawał nam pyszności i deserki i w ogóle i ja po prostu jestem najszczęśliwsza dzisiaj. Ewelka już z nami. Po pysznym obiadku,
Podpisane są, no co ty?
No to czytam właśnie.
a raczej takiej kolacji.
Wojtuś.
Teraz będą prezenty! Tosia.
Jest!
Czekaj, ja ci pomogę.
To jest właśnie Antosi.
Tu chwyć, tu chwyć, halo. Patrz tu. I szarp. O, no dawaj, tak. Dobrze. Jeszcze.
Na zdrówko sto lat.
Na zdrówko.
Jeszcze, dawaj.
Jakie masz ładne paznokcie.
O rany.
Mm, no, byłam teraz we wtorek?
Ja idę teraz we wtorek właśnie.
Czy w środę?
No i wyciągamy. Co tu mamy?
Bardzo ładne.
Fajne, nie? Właśnie też tak sobie
Mhm.
O ja!
wymyśliłam takie.
Wow!
Tosia, co tam dostałaś?
Co ci Mikołaj przyniósł? O ja, ale fajne rzeczy.
Układanki z dziurką!
Wow!
My lubimy dziurkę. Znaczy ja. Znaczy ja Antosia.
Tosia, co tam mamy do układania?
Ja cię puzzle!
Wolne.
Puzzle.
Ze zwierzątkami?
Wow! Będziemy układać?
No właśnie, zapal.
Cześć, Pepa.
<laughs>
Ale tam jest... Nie, czy to jest...
Tu jest świnka, jest.
Jest Pepa, tak, mówi.
Czy to jest, to jest świnka?
Tu jest świnka, tak?
Teraz wszystkie świnki to Pepe.
Świnka idzie na rożno.
Cześć, Pepa.
Cześć, Pepa.
Tosia, układamy zaraz, co?
Będziemy się bawić.
A zobaczmy tutaj, co tu...
O
Jaka
W ogóle Spojrzałam teraz, mówię Boże,
nie!
Disneya.
ma też takie są.
Ale ładnie, Tosia,
Leginsy.
Ty
Może
zobacz, jaki masz
właśnie do, do
trochę za dużo, ale...
komplecik. Bardzo dobrze właśnie.
tego. Ekstra.
Będzie miała na później.
A jak nie będziesz chciała, to tatuś ubierze.
Tak.
A tam są, pokaż, co tam jest w tym różowym pudełeczku.
Coś leci.
To są kule do wanny?
To są chyba do wanny, tak?
No, dobrze, że ciocia i wujek mają
No, no, to nie to kąpiel.
Ma wannę.
wanienkę, to zaraz tutaj zrobimy.
Bo u nas sobie możemy to gryźć tylko.
Nie no, przecież mamy.
No ale jak przecież ona jak?
Ona ma wanienkę.
No właśnie, dlatego ja pomyślałam o tym, bo wiem, że Antosia się w
Może się tam kąpać.
My nie mamy, ale Tosia ma.
wanience.
Będziesz się dzisiaj kąpać, co?
Ale wujo z ciocią też mają dokładnie i rozpuścimy jedną, zrobimy, prawda?
Tak.
Sprawdzimy, jak działa.
I zaraz będziemy
I będziemy układać.
Wujek, ciocia.
układać.
Co?
Wujek i ciocia.
No, jak wam Antosia pożyczy, to
A tutaj, tutaj jest chyba dla wujka i cioci od Mikołaja.
Proszę, ciocia.
O, co to?
Tak.
Antosiu, chodź zobaczymy.
Co tam jest ciekawego?
O jacie, ale tu jeszcze coś zapakowane.
To, czy nie będziesz rozpakowywać?
Zaraz. Ojej, zobacz, miód kwiatowy, tak, tu pyłek i tu jest...
Miód pitny? Ale ile procent? <laughs>
możesz go zalać, jak chcesz.
Zobacz, jakie fajne, w ogóle ślicznie to wygląda. A tu?
Tak, czyli nigdy tego już nie rozpakujemy, bo ślicznie wygląda.
Otwieramy, tak? Jakaś, ale czad. A ja właśnie myślałam o takiej miseczce, żeby sobie kupić na różne takie, na różne takie
Tak, na sosy?
To może być na wszystko.
rzeczy.
Na
Na orzesz.
O ja, ale śliczna, świąteczna.
orzechy, na słodycze, na sałatkę, na dynię, na marynowane grzybki, na wszystko.
Właśnie chciałam naprawdę, mówię, nie mam takiego, takiej tej, żeby sobie coś wsypać.
Kto to jest Tosia? Ho, ho, ho! To jest
Mikołaj, ale śliczne,
O.
Mikołaj.
I
zobacz, jakie
No.
teraz ostatni prezent dla kogo?
piękne.
Dla Wojtka i tylko dla ciebie.
Będzie na ten.
Ojej, dzięki.
Ja.
No.
Dawaj, łobuzie.
Dobra.
Ale to jest... Zobacz.
Ale
Pomóż tacie.
Tu?
ta bluza jest śliczna.
Dawaj.
O!
A tych nie było.
Nie,
Jeszcze.
Byliśmy w Primarku, nawet się pytałam kobietkę, pokazała mi zdjęcie,
no właśnie.
O!
ona mówi, że nie.
Babka powiedziała też u nas w Krakowie, że to jest wyprzedaje się tak.
No, nie, nie, jak my byliśmy, to właśnie nie było.
Wow! Herbata!
Jakie ładne opakowanie!
Bardzo ładne.
A to jest fajne, to mi się podoba, fajne.
No, a powąchaj sobie świeczuszkę.
Tosia, powąchaj, my kochamy świeczki.
O jać.
Powąchasz?
Powąchaj.
No.
Pachnie?
<laughs> Chyba nie.
I to co to jeszcze? O ja!
Tam też jest świeczka, nie?
Tak.
To weźmiemy, wujo, zutylizuj.
Dziękujemy bardzo Mikołajowi.
Dziękuję.
Ja teraz będę mieć tyle gości, że tę herbatę
To
No właśnie pomyślałam o
dla mnie.
się rozejdą raz dwa.
tym, wy lubicie
Dokładnie.
Tak.
herbatki. Ale to jest ładnie, to pięknie wygląda.
Cudownie. Jakie ładne będę mieć tutaj
Mikołajek.
Antosia, czy to ci pachnie?
babki.
Nie.
Ty może ty masz coś, nie wiem.
Z węchem? Tosiu?
No po COVID.
Co czujesz?
Nie.
<laughs> Nie, nie czuję.
Nie?
Zaczynam się bać o ciebie.
Czuć.
O, o, o.
Ja czuję nawet.
Hał, hał, hał.
A ja tego nie czuję.
Takim cycynowo.
Tosia, tylko, Tosia, tylko...
Bo to w, w opakowaniu jest.
E...
No, będziemy tutaj pilnować, żeby to się nie potukło.
<laughs>
Mm, cudownie.
Oh.
Od razu nasypiemy cukiereczki.
Zapach świąt. Piernikowy.
Nie, to się nie podoba. No, nie podoba się.
Ale jest ładne czy nie?
Nie.
Nie, aha, to może, że nie, nie podoba ci się
No.
Po prostu ci się nie podoba zapach, to powiedz, a nie, że nie czujesz, bo tatuś już by do cie, z tobą na S O R chciał chyba jechać.
zapach.
Sprawdzić, czy wszystko w porządku.
No, a nie powinniśmy?
No, to może pierw spróbujmy serniczka i zobaczyć, jaki jest smak.
Tak, idziemy jeść pyszny serniczek.
Ja mu, chyba coś muszę, nie, na uspokoić.
Bez grama cukru.
Jest tatą.
Będziesz jadła z tatusiem?
To psem.
Mm.
Cześć, ciocia.
Mm.
Cześć, ciocia.
Ciocia przebiera się.
Świąteczna wersja.
O Jezus, jaki dobry.
Ale pychota. Dobry?
Mhm.
O, to chyba będzie tak.
O tak, dobra.
Co? Tak. Dobra, i co tutaj mamy? To chyba nie tu, bo to musi być niebieskie. To chyba czuję, wujek, że to będzie tak.
Tak.
A ten ptaszek?
Ty, od kiedy w pokoju koło choinki latają motylki?
Nóżki do, do przodu, Tosiu.
Od kiedy w grudniu mata, latają motylki?
Nie wiem.
O!
A czemu takie coś włączyliście? Co to w ogóle ma być?
I chyba tutaj ptaszek idzie, co?
No w tle kominek chcieliśmy, żeby tak było świątecznie.
Aha.
Jak nie? No tak.
Ale faktycznie te motylki nad tym
Ej.
A tutaj?
pokojem to wyglądają jak takie muchy. Nad takim, wiecie, nad talerzem już takim.
Muchy, tak, do gówna.
O! Świnka.
No ale no, od kiedy w grudniu la, ma, są motylki?
Dobra, a teraz co? Kurka.
Nie ma.
No nie ma.
Gdzie Antosiu?
Duli, chodź, Duli.
Duli.
No, tutaj się uruchamia.
Tosia szczęśliwa. U swojego ulubionego wujka, tak?
Tata.
Pokaż, co tutaj jest. Kogo wyłączymy? Tatę?
Dziewczyny też szczęśliwe.
E, będziemy teraz oglądać nowy odcinek Skazanej.
Zbierać kuleczki.
My idziemy kompu. Tosia dostała takie kuleczki. Wow.
Aha, tylko teraz musimy odfoliować. Tylko teraz jak to odfoliować? Ja to takie zobacz.
Ciociu, y, Tosiu, daj cioci.
Ale żeby... No, daj.
Daj cioci, ciocia to zrobi, dobrze?
Tu
Ale fajna woda, Tosiu. Będzie plusku, klusku.
Kurde, ja tak. Takie nożyczki.
Uwaga.
Tu jaka ładna ozdoba. To się świeci? To jest lampka?
Tak. Tylko wiesz co, wyczerpały mi się tak, ale zobacz. No, tak jest, wiesz, już mi się bateria skończyła, ale tak, no.
A, delikatnie. A, ale fajowe.
Nie miałam gdzie tego postawić, stwierdziłam, że w łazience postawię. Tak? Proszę, ma na dzień czy...
Włożysz tak. Włożysz, Tosiu?
Do wody, no. O, zobacz.
Wow!
Jak fajnie.
Idę po piżamkę, dobra?
Powiedz, jak Antosia ma na imię.
Jak Antosia ma na imię. Zdradź jakiś nasz sekret.
<laughs> Proszę, jak się bawią.
Świetnie.
Wieczór dobiega nasz końca.
<laughs> Jeszcze się udusi.
Oczywiście z Jackiem nie możemy się nudzić i co chwilę on y, nas rozśmiesza.
Nie, z, z dzieckiem nie da się nie śmiać.
Więc... Y,
Nie można się udusić.
Sta- chciałem być poważny, Antosia już śpi, włączyliśmy serial, a tu proszę. No, oni głupawkę sobie odpalają.
Chyba ty.
Zatem dziękujemy za oglądanie i widzimy się jutro we Vlogmasie, a jutro jedziemy do muzeum i na jarmark.
a teraz czas dla nas.